Na ten kamień przysięgam.
Na ten kamień przysięgam.
Że dopóki żyję.
Że dopóki żyję.
Małżeńskich więzów nie włożę na szyję.
Nie włożę na szyję.
Będę na czas.
To gdzie ty jesteś?
Niczym się nie przejmuj, kochani. Niczym się nie przejmuj.
Ja nie daję rady, no. Ten mój Jurek może nie zdążyć na nasz ślub. Lubię entuzjastów.
Entuzjastycznie lubisz facetów.
Już polubiłaś swoją macochę?
Mamy tę samą stylistkę? Już nie.
To jest totalna amatorszczyzna. Masz to być natychmiast!
Oliwia nie leci, ty nie lecisz, no to ja nie wiem, no po cholerę ja organizowałam przez tyle miesięcy ten wieczór. Z nią sobie mogę iść do baru mlecznego, to jest bez sensu.
Co może być seksownego faceta, który się po mordach walą?
Super!
Ja nie mogę żyć bez mojego Krzysia.
Nie zna pan.
Nie znam, ale chętnie poznam.
Dobrze zrozumiałam, rzuca swojego Jurka za jakiegoś aktora Krzysia w kapeluszu.
Co ja zrobiłam?
W jakim to świetle się przejeżdża przez skrzyżowanie?
Umówiłby się pan na randkę w ciemno? Ze wszystkich facetów na świecie musiałaś akurat wybrać sobie i bzyknąć premiera.
Wyjdziesz za mnie.
Ale to było na żywo?
Uuu, mamy to!
Idziemy pić.